Justyna Dobrosz-Oracz, ceniona reportażystka sejmowa, powraca do Telewizji Polskiej, zapewniając, że trzeba odbudować media publiczne ze zgliszcz. Znana ze swoich incydencyjnych pytań, dziennikarka zdecydowała się opuścić Gazetę Wyborczą na rzecz T V P, gdzie wcześniej pracowała przed dobrą zmianą. Ostatnie miesiące to okres wielkich przemian w T V P i Polskim Radiu, zgodnie z deklaracjami obecnego rządu o ich depolityzacji. Widać to w masowych zwolnieniach, restrukturyzacjach, wprowadzaniu nowych twarzy i imponujących powrotach postaci, które zniknęły z mediów publicznych za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. W dyskusji o wysokości wynagrodzeń dziennikarzy i prezenterów z okresu dobrej zmiany głos zabrała również Justyna Dobrosz-Oracz. Dziennikarka nie tylko skrytykowała ogromne kwoty, ale także ujawniła, ile sama zarabiała, będąc zatrudnioną w T V P od dwutysięcznego roku do czasów prezesury Jacka Kurskiego. Po zwolnieniu z T V P, Dobrosz-Oracz dołączyła do redakcji Gazety Wyborczej, kontynuując swoją pracę na sejmowych korytarzach. Jej bezkompromisowe pytania sprawiły, że stała się przerażeniem dla wielu polityków. Jednak ostatnio portal Wirtualne Media ujawnił, że czterdziestopięciolatka powraca do Telewizji Polskiej, decyzją, która nie była łatwa. W wywiadzie udzielonym serwisowi Dobrosz-Oracz wyznała, że decyzję o powrocie podjęła z trudem. Robię to, bo nie jest mi wszystko jedno. Trzeba odbudować media publiczne ze zgliszcz, przywrócić widzom wiarę w prawdę. To wielkie wyzwanie. Wiem, że za mało skromnie, ale wracam też na prośbę tysięcy Polaków, którzy przez ostatnie dwa miesiące pisali do mnie w mediach społecznościowych, zaczepiali na ulicy, w sklepie, dopingowali do powrotu do T V P, wyjaśniła. Według informacji przekazanych portalowi Wirtualne Media, Dobrosz-Oracz będzie prowadzić rozmowy z politykami na antenie T V P Info w programie Gość Poranka od najbliższego czwartku, nadawanym w dni powszednie o godzinie siódmej piętnaście i osiem piętnaście. Nieoficjalnie donosi się również, że dziennikarka pracuje nad autorskim programem politycznym dla T V P.